Proszę Państwa, jest godzina 12. W tej chwili nie tylko na Placu Niepodległości w Zakopanem, ale i w całym mieście słychać policyjne syreny. Zakopiańscy policjanci przyłączyli się do ogólnopolskiej akcji. O godzinie 12 w Raciborzu rozpoczęły się uroczystości pogrzebowe aspiranta Michała Kędzierskiego, który zginął na służbie 4 maja. W ten sposób zakopiańscy policjanci, policjanci w całej Polsce oddali hołd swojemu koledze, który pełniąc czynności służbowe podszedł do mężczyzny przebranego w strój podobny do stroju policyjnego. Chciał go wylegitymować, ponieważ ten mężczyzna po pierwsze wyglądało na to, że jest pijany albo pod wpływem narkotyków, a po drugie kontrolował inne samochody. Więc aspirant Michał Kędzierski podszedł do niego, chciał go wylegitymować i wtedy padły strzały, które no, okazały się dla niego zabójcze. Aspirant Kędzierski miał 43 lata. Dzisiaj zakopiańscy policjanci jak zwykle wyruszyli na ulicę, pełnią swoje obowiązki, kontrolują ulice, dbają o nasze bezpieczeństwo. Widzieliśmy ich też przy Liceum Ogólnokształcącym, gdzie odbywa się matura. Zapewne nie jest im łatwo. Zresztą to było widać dzisiaj po minach tych, którzy tutaj stali na Placu Niepodległości. W hołdzie dla swojego kolegi włączyli dzisiaj syreny.